Pies mi tam jakiś szczeka. Czemu? Czemu to jest takie... Dzikie to takie... Siema Gosia de Verhog. Witaj.
Ny!
Dobra, ja już wychodzę z tego Discorda.
Ale słyszałeś, debilu. Ja powiedziałem N, że napastnik cymbale.
Ja. Tak, tak.
No, bombie opuszczony.
No weź, zamknij pysk. Kit. Pozdrawiam z Wrocławia. A, pozdrawiam z Słupcy, kurwa. Nie podo... Czemu to jest takie... Dzikie?
Dlaczego?
Co?
Takie dzikie.
Ty jesteś dziki.
Trudno. No, ty chyba...
Czy tak w pysk strzelił? Mo, tym monasem głupim.
Ty ci pójdzie, kurwa, człowiek.
No i szczeka mi człowieku jakiś pies za oknem.
O. Ale ci to ps. Kaśka bije psa ci w domu, śpiewasz.
Nie mów tak.
Niech usłyszą, niech usłyszą teraz prawdę.
Nie mów tak.
Zaraz na schronisko dzwonię.
Nie mów tak.
Idź tam mokro, moc wejdzie. No tak.
Nie mów tak. Ja nie wiem, no ja mam ślepać człowiek, jak ja mam takie gówniane rzeczy.
Bo jesteś gówniany, po prostu jesteś słaby w Minecrafta i tyle.
Czy... Ej, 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 ale tak to nie mów, dobra? Bo jak cię zaraz
Ja tak mówię, no.
pogonię i ciul.
No ci płynie ty człowiek.
Ej, ej, ej. Dzikie lagi i ciul. A, to jest jakiś... Cyk. Nie wiem. Kliknij tab i zobacz trzynastkę topkę pieniędzy. No, gów...
No, trzynastka mówiłeś śmieci ty.
Czekaj, bo ja mam ustawienia graficzne.
Adam Szymberowicz to ćpun.
Czekaj, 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 bo... Zaraz wszystko obczaję, bo ja mam... Zaraz zobaczę, Neron. No patrz, no ja mam to jakieś dzikie, człowieku, to jest i... Nic nie widzę tutaj. Ja nie wiem, jak to można... Tą monarchię G G, człowieku, bym totalnie wywa- wypieprzył. Ja tu kopać nie mogę. Czekajcie, włączę jakąś muzyczkę. Czekajcie. Tutaj. Yy...
Elo kurwa Benz.
Jezus.
Chłopie, jestem po piętnaście w pieniążkach.
No, a ja mam kurwa, człowieku, po tym restarcie komputera.
Ustawienia spierdolone, co?
No, nie denerwuj mnie nawet.
A ja ten edycję kończę, w sensie nie edycję, tylko ja żadnych hitów nawet nie mam.
Jak to nie masz?
Też coś, bo wiem, że Edę kończysz. Jakiś kubik do mnie pisze tysiąc siedemset osiem.
Mi daj, czekaj, mam osiemnaście tysięcy, mam nowe konto. Wszystko pogubiłem.
Ja pierdolę.
Czekaj. No, totalnie. Jak się w... Kurwa mać, no nie wytrzymię tutaj.
A na klucze mam. Cztery deki.
Mi tu, człowieku, jakiś samolot przylatuje właśnie, ja to słyszę. Psz, on tu jakąś bombę, człowieku, mi spuści, nie?
Gdzie te misiaki są? Czekaj, tu są misiaki.
Cześć, sterowanie nie, sterowanie muzyka nie. Jak wyłączyć auto skakanie? Pomóż.
Sterowanie?
Sterowanie. Jest, dobra, no mam.
No.
Ja pieprzę, bo człowieku kopię, nie? I mi skacze, człowieku, skacze mi, kur...
Ja ci mogę jakiś kilof ogarnąć. Chcesz?
Czy chcę kill off?
No.
Hmm. Może, coś tam może zarzucić. Coś tam może zarzucić jakimś kilofasem, człowieku. A gdzie jak mogę rozdzielczość zmienić, bo nie wytrzymię zaraz. Jeszcze po, pobieram stary w, w tle sterowniki, bo <laughs> nie pobierałem dawno.
Kilof wiatru, wiatru, gówno. To ci kupimy jakiś. Ach. Kurwa, no daj. Z pięć milionów. Lizaka. Co z tego? Będziemy? Ja? Ja pierdoli, oni się u potworka naoglądali, bo ja se potworkowi mieczyk dałem. Napisałem, że Edę kończę. I oni się go naoglądali i do mnie piszą.
To niech do mnie piszą, ja im dam, kurwa. W pysk chyba im strzelę. Z nowym kontem jeszcze, no.
O, mam idealny kilof dla ciebie. Kilof wieśniaka jedynkę.
O ty kurwo.
<laughs>
Wieśniaku jebany, ja ci dam.
Ja bym sobie ogólnie mógł seta kupić i iść napierdalać, ale czy mi się chce?
Ja mogę z dwunastką, z tym co teraz mam.
Yy, chodź do mnie, fanie. Magia, chodź do magika i C H trzy.
Czekaj, C H.
I magik.
Czekaj. A jestem na C H czy... Jaki magik, kurwa?
No magik.
No magika to ja zaraz zrobię, człowieku.
No i tu, gdzie masz górnika i kantorzystę. T P.
Czekaj, to jest... O, magik, no widzę magika jakiegoś dzikiego.
Czekaj. Kit. Okej. Kit. Okej. No, masz, posypało się ze mnie. Łap. Masz tu szymber. Dobra, chodź wymianę. Wymiana szymber.
Czekaj, jaki ty masz nick? Zapomniałem. Dobra, już mam.
Jaki? Tempa kurwa.
Ej, ej! Śmieciu zajebany, bo jak ci zajebie w pysk.
<laughs> Chciałem to zobaczyć. Spiglina, tu jest wiedźmy, to łap go wiedźmo. Nie wiem, co ci mogę jeszcze dać. To... To...
Co to? A, moneta.
Yy, nie wiem, poczekaj. Kurwa mać.
<laughs> Ja pierdolę, no większego debila nie widziałem, nie?
Bratko, bo ty zaraz będziesz bez seta biegał.
Nie, nie, żartuję.
Tak chcę po prostu dla ciebie prezent zrobić. Dawaj jeszcze raz. Dobra, masz to.
Co to jest?
Kluczyk, nie widzisz?
Z moją człowieku rozdzielczością cztery na trzy nic nie widzę, nie?
<laughs>
Ty mi coś gadasz.